Wspaniała konstrukcja, przepiękny widok. Myślę, że każdy, kto przyjedzie do Ińska, odwiedzi Ińsko i na tę wieżę wejdzie lub wjedzie, bo przecież ma ona również windę, będzie mógł zobaczyć, jak w przepięknym miejscu wylądował.
Mamy dwa widoczne rezerwaty. Wyspa Sołtyski, rezerwat przyrody z buczyną, która ma w tej chwili wiek około stu pięćdziesięciu lat. I w tle za mną góra, która wygląda jak góra cukru, góra Głowacz, o wysokości stu osiemdziesięciu metrów, też rezerwat, rezerwat leśny z buczyną i dębiną.
Wszystkich, nie tylko mieszkańców naszego regionu, bo trzeba powiedzieć, że w końcu ze Szczecina jest tutaj tylko godzina drogi, ale również wszystkich przybywających turystów zapraszam. Zobaczcie Ińsko, odwiedźcie ten przepiękny cud natury. Na pewno, na pewno warto, a jeżeli macie podobnie jak ja lęk wysokości, to nie musicie wchodzić na sam czubek. Zaręczam, że już z drugiego czy trzeciego poziomu fantastycznie widać.
No ja myślę, że wrażenie to jest wysokość tego obiektu i widok, który jest naprawdę imponujący, szeroki, zmieniający się za każdą porą roku.